Moi drodzy, kolekcja Marvel Origins właśnie doleciała do dwudziestego tomu. Przede mną nowiutki, zafoliowany komiks. Za chwilę go otworzę, zajrzę do tego, co jest w środku i króciutko go zaprezentuję. Tymczasem zapraszam do króciutkiego podsumowania tego, co w tej kolekcji już otrzymaliśmy. Do tej pory w kolekcji Marvel Origins ukazały się trzy tomy Spidermana, zbierające historie z zeszytów Amazing Fantasy piętnaście oraz serii Amazing Spider-Man od jeden do piętnastu. Zeszyty te ukazywały się oryginalnie w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery. W sześciu tomach Fantastycznej Czwórki znalazły się historie z oryginalnej serii Fantastic Four od numeru jeden do numeru dwadzieścia osiem oraz Fantastic Four Annual jeden. Seria i oryginalne zeszyty z tej serii ukazywała się od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego. Ukazały się już trzy numery Ironmana. Albumy zawierały przedruki serii Tales of Suspense od trzydzieści dziewięć do sześćdziesiąt. Oryginalnie ukazały się w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Hulk pojawił się dwukrotnie. W pierwszym albumie miał swoją serię The Incredible Hulk jeden do sześć. Później jego przygody można było znaleźć w serii Tales to Astonish numery pięćdziesiąt dziewięć do sześćdziesiąt osiem. Oryginalnie ukazały się w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa i tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Dostaliśmy też jeden numer Avengersów z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Album zawierał zeszyty serii Avengers jeden do pięć. Daredevil pojawił się tylko raz, ale w wielkim, pięknym stylu. Dostaliśmy zeszyty serii Daredevil jeden do pięć z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. No i Thor pojawił się już czterokrotnie. Pierwszy raz W serii Journey into Mystery osiemdziesiąt trzy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. No i mamy właśnie najnowszy tom z jego przygodami. Mam przyjemność odpakowania tego nowiutkiego komiksu z folii Marvel Origins Thor cztery. Reklamowany jest takim kadrem, lecz wtedy potężnego Thora ogarnia napad gniewu, jakiego mało który śmiertelnik doświadczył, i uderza młotem w grubą dębową podłogę, zatrzymując swój lot. Czas słów się skończył. Moja moc przemówi za mnie. Album zawiera zeszyty Journey into Mystery od sto sześć do sto dziesięć. Szkoda gadania, czas na działanie. Zobaczmy w takim razie, z kim lub z czym zmierzy się Thor. Bóg gromów kontratakuje. Kobra i pan Hyde poczują potężny gniew Thora. Thor zmierzy się z szarym gargulcem. Gościnnie wystąpi doktor Strange, a Thor znajdzie się na łasce nikogo innego jak Lokiego, księcia zła. W kolekcji Marvel Origins nie pokazali się jeszcze X-Meni, ale Thor zmierzy się z Magneto. Kobra, Pan Hyde, a nawet Loki, wszyscy na jednego. To oczywiście nie koniec kolekcji, bo wydawca planuje sto tomów, a najbliższe tytuły to Avengers dwa, Spider-Man cztery, Fantastyczna Czwórka siedem i Spider-Man pięć. Z pierwszej dwudziestki najbardziej cieszę się na pierwszy tom Daredevila. To jest mój ulubiony superbohater, tak jak już mówiłem wcześniej. Jego przygody podobają mi się najbardziej. Jest najbardziej niezwykły ze wszystkich superbohaterów, nie tylko Marvela. Natomiast z tomów, które czytało mi się najlepiej, tu pragnąłbym wyróżnić Hulka drugi tom. Stan Lee pisze tutaj jego przygody jako telenowelę, nie ma przerwania akcji, jest całkowita ciągłość, przez co ta cała dynamika wkręca czytelnika, chciałby poznać jak najszybciej dalszy ciąg. No i bardzo chętnie chciałbym poznać Waszą opinię, który z tych tomów, które się ukazały, jest Waszym ulubionym. Piszcie w komentarzach.
I rzut okiem na panoramę. Grzbiety tomów kolekcji Marvel Origins układają się w obrazek złożony z oryginalnych zeszytów. Amazing Fantasy piętnaście jest chociażby, Fantastic Four jeden, Avengers pierwszy zeszyt. Jak to będzie dalej wyglądało? Wkrótce pewnie się przekonamy. Tymczasem to wszystko na dzisiaj i zapraszam do śledzenia kanału Czas na Komiks.